Witam serdecznie wszystkich hodowców i hodowczynie.
Witam również hodowców i hodowczynie.
Pan Mieczysław Glandys to hodowca, u którego w tym sezonie dwa tysiące dwudziestego czwartego jesteśmy po raz pierwszy z zorganizowaniem aukcji. Wyjątkowej aukcji, ponieważ na, tej, na tą aukcję trafi jedenaście gołębi, ale hodowcy jedenaście bardzo wyjątkowych gołębi pod kątem budowy. Tak naprawdę na jedenaście gołębi, może przy jednym gołębiu bym postawił takiego niewielkiego minusa, ale pozostałe jedenaście gołębiaków, wszystkie jakie są, to są naprawdę wyselekcjonowane gołębie, które są dziesięć na dziesięć w mojej ocenie, zresztą bardzo dużo jest wystawionych w piątek. Panie Mietku, przechodzimy do prezentacji pierwszego gołębia.
Tak.
dwadzieścia dziewięćdziesiąt dziewięć jest to gołąb bardzo unikatowy, ze względu na to, że ja może najpierw hodowcy pokażę budowę. Tak prezentuje się ten gołąb, jeżeli chodzi o budowę skrzydła, w pełni spierzony gołąb. Eee, tak się budowa pleców prezentuje. Dlatego robimy to nagranie w dwie osoby, żeby było łatwiej. Wiadomo, że pan Mieczysław Glandys no już e, ze względu na, ze względu na to, że nie chciałby popełnić jakiegoś błędu podczas prezentacji, mówi: Wiktor, siadamy razem i robimy, robimy tę prezentację.
Tak.
Ja panu oddaję gołębia, ale panie Mietku, lecimy po kolei, bo dwadzieścia dziewięćdziesiąt dziewięć to jest gołąb z Floriana od Niko- Nikolasa Filipa Normanów i parowany na samicę Lady Marathon, tą pana no, najlepszą samicę, którą ma pan w hodowli, czyli tą pierwszą samicę Polski z maratonu.
Tak. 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 Maraton. Tak.
Czemu takie połączenie, czemu takie parowanie?
No jest to, jest to połączenie z tego względu, w ten sposób połączyłem, bo sam siostra tego, półsiostra tego samczyka też była zakupiona u Normana, po której pociągłem olimpijkę. I, i także uważam, że, że pasują te gołębie do siebie, bo tutaj, tutaj jest ta maratonka, to się wywodzi też z Chipo i po prostu tutaj ten samczyk z Floriana i one pasują do siebie, bo ja już to po prostu przetestowałem.
Mhm. Czyli to nie jest pierwsze parowanie w tym roku? Znaczy w sensie, jako chodzi mi, że pierwsze parowanie w życiu tej gołębi.
No, no tak, ja te linie, te linie mi lecą, te, te gołębi, tam Chipo dokładam, deklagi i, i osiemdziesiąt cztery piętnaście podstawa.
Aha.
To, to ja się wypowiadam w ten sposób, bo to co roku ja, ja gołębi nie dokupuję. Nie, tam czasami się zamienię, tak po prostu, ale, ale nie, bo nie mam potrzeby.
Mhm. Wiem, no bo cały czas no...
Nie mam potrzeby. Te gołębie są topowe i, i uważam, że lecą mi każdy dystans. No co ja mam szukać?
Dokładnie, także...
Mam gołębie sprawdzone od, od rodowody, to powiem szczerze, mnie nie interesują. I zakup gołębi, bo ja lepszych nie kupię jak mam. Ja, ja, ja mam takie zdanie.
Dokładnie. Także drodzy hodowcy, prezentujemy wam gołębia dwadzieścia dziewięćdziesiąt dziewięć, gołąb, który jest bezpośrednio po e, gołębiu o imieniu New Florian. New, Flo, New Florian. Jest to, drodzy hodowcy, gołąb z czternastego roku. Ojciec tego gołębia, czyli ojciec już ma dziesięć lat, a matka jest z szesnastego roku, czyli ośmioletnia.
Tak. Tak.
Czyli w sumie Dwa bardzo, dwa bardzo mocne, doświadczone i bardzo dobre rozpłodowe gołębie, które są w tym gołębiu.
Gołębie doświadczone i, i, i dobre.
Przepiękny gołąb, super przygotowany, bardzo długi gołąb, proporcjonalnie gdybyśmy tego gołębia trzymali.
No bo, bo ten ojciec jest taki mocny, mocny, taki, taki niebieski, taki marmurkowaty.
No, to powiem, ten gołąb jest bardzo długi, dokładnie.
Ojciec, ojciec tego gołąbka od, od Normana.
Zobaczcie, mam dwie ręce koło siebie złożone teraz i ten gołąb jeszcze spokojnie by tu trzecia ręka wyszła, więc naprawdę super. Ja uważam, że bardzo, bardzo dobrze przygotowany gołąb i go, gołąb w pełni przygotowany do sezonu lęgowego dwa tysiące dwudziestego czwartego, e, dwa tysiące dwudziestego piątego, także co, zapraszamy do udziału.
No, kapitalny samczyk, uważam, że jest w pełni spierzony. Zapraszamy na aukcję, tak.